Hejcia, witam was bardzo serdecznie, Niunio. Dzisiaj mamy takie w naszym zadanku bardzo ciekawe będziemy mieć rzeczy. Gdy przesuniemy wykres funkcji f od x równy 2x minus 3 o dwie jednostki w prawo i 4 jednostki w górę, to otrzymamy wykres funkcji opisanej wzorem. I tu jest mała podchwytliwość, uważajcie dziubaczki, teraz będzie ważne. Że jeżeli przesuwamy wykresik w górę, w dół, to jest prosto, bo jeżeli w górę to plus, ok, super, świetnie, bardzo fajnie, ale jeżeli w dół to minus, to nie? Ale lewo, prawo jest paradoksalnie w drugą stronę, że w prawo praktycznie powinno być plus, ale jest tak naprawdę w minus, jak przesuwamy w prawo, a jak w lewo przesuwamy, to będzie z plusem, ale w nawiasie, co nie? Czyli teraz tak, w prawo jakby będzie z minusem, co nie? Inaczej. Czyli w prawo będzie z minusem, no to mamy 2x minus 3 to będzie 2, nawias, w prawo to będzie z minusem, tak? Czyli x minus 2 i w nawiasie to jest, a przesuwanie góra-dół to już jest poza nawiasem. Bo to za x jakby za x wstawiamy x minus 2, o, tak to macie rozumieć. A w prawo i 4 jednostki w górę. Jak w górę, no to plus za nawiasem, prościutko. Ten wykres na początku był 2x minus 3, co nie? Przesunąć. Jeżeli byśmy przesuwali dwie w lewo, to wtedy w nawiasie byłoby x plus 2. I 4 jednostki na przykład w dół, to by było za nawiasem minus 4, co nie? Czyli tak, ten drugi to byłby dwie jednostki w prawo i 4 w dół. Ten trzeci byłby dwie jednostki w prawo i jedną w górę. A ten ostatni byłby dwie jednostki w lewo i 4 w górę. Tak to macie rozumieć. Prościutkie zadanie, jeżeli to zajarzycie, nie będzie wam sprawiało to problemu. Jeżeli zrozumiecie, że w górę plus, w dół minus, ale lewo, prawo przesunięcia funkcji, no to w prawo paradoksalnie będzie z minusem, a w lewo będzie z plusem. I tyle. Najlepiej to sobie można uzmysłowić, jak się narysuje jakiś wykres funkcji, załóżmy nawet liniowej czy kwadratowej, i spróbujcie narysować te przesunięcia. I te punkty, które wam wyszły, potem podstawiajcie pod te wzory, co wyszły i czy lewa wychodzi prawej. I wtedy najlepiej to wam się uzmysłowi. Zrobię taki jeden odcinek dodatkowy o tym, żeby wam właśnie tak utwardzić w tej wiedzy, żebyście... A, to się robi tak, taki dowód przeprowadzę, żebyście byli pewni. Dobra. W tym odcinku to tyle. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie do końca. Zapraszam do subskrybowania kanału, abyście byli na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem. Zadania są publikowane codziennie, więc pamiętajcie o subskrypcji. Co więcej, jeżeli filmik się podobał, daj lajka, daj łapkę w górę, koniecznie podeślij go swoim znajomym, aby zobaczyli, w jaki sposób sobie radzić z tego typu zadaniami maturalnymi, aby zdali maturę śpiewająco i poszli na wymarzone studia. Co więcej, zachęcam was do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają wam najwięcej problemów. Serdecznie za nie dziękuję, postaram się je szybko rozwiązać i wrzucić na kanał, abyście zobaczyli, jak sobie właśnie z nimi radzić. Co więcej, zachęcam was serdecznie do komentowania. Napiszcie, co wam się podobało, co wam się nie podobało, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Na każdy komentarz z chęcią wam odpiszę. Dziękuję za ten feedback, dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija. Możecie w komentarzu napisać cokolwiek, komentarze nie muszą być związane z matematyką, ogranicza was tylko własna wyobraźnia. Pamiętajcie, a za najbardziej kreatywne i oryginalne komentarze serdecznie wam dziękuję. Możecie napisać jakieś głupoty, co robiliście ostatnio z dziewczyną, jaki film obejrzeliście, jaki serial, cokolwiek, oznaczajcie znajomych. Możecie pod tym filmikiem też oznaczać znajomych, którzy według was uwalą maturę w najbliższym czasie albo w przyszłym roku. Co więcej, zachęcam was do poprzednich działów, przerobiliśmy tam multum zadań, na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. W tym odcinku to tyle. Dziękuję wam serdecznie za dotrwanie do końca. Pozdrawiam was ciepło, całuję między wierszami. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!